Jak wyhodować duże główki czosnku? Rustykalna tajemnica, o której ogrodnicy nie słyszeli. Duże zbiory czosnku można uzyskać tylko wtedy, gdy stworzymy do tego komfortowe warunki. Jest to szczególnie ważne podczas sadzenia jesiennego. Doświadczeni ogrodnicy wiedzą, że około miesiąc przed sadzeniem czosnku należy wyrównać grządkę i przykryć ją ściętą trawą. W październiku główki należy podzielić na ząbki. Muszą być sadzone w dołkach wykopanych bezpośrednio w trawie ułożonej na ziemi. Ważne jest, aby zachować odległość między roślinami. Zaleca się wykonanie dołków do sadzenia w odstępach piętnastu centymetrów. Następnie powierzchnię ściółkujemy grubą warstwą liści. Dzięki takiemu ściółkowaniu grządki nie muszą być odchwaszczane i spulchniane. Ważne jest ciągłe monitorowanie sadzonek. Gdy tylko roślina zacznie puszczać strzałki, pędy należy usunąć, aby energia trafiła do główek, a nie do kwiatostanów. Zaraz po zebraniu plonów grządki należy ściółkować grubą warstwą trawy, aby następnym razem ziemia była jak najbardziej żyzna.